Celuję w jego cwela, a jednocześnie gość broni, koń mój...
Co ty robisz? Ale co ty robisz?
Co?
No to on ci zwali hetmana. Królewna w królewnę wpada.
Ty gadasz?
Co on robi?
Ale co ty gadasz? Przecież ja ci chciałem wytłumaczyć, że chciałem zaatakować jego jopasa, tym koniem uciekł.
Nie, nie, nie.
I teraz ja mogę zaatakować, no!
Oddal się. Co ty robisz?
Co? A co ty robisz? Ale co ty mówisz? Serio, no przecież dobrze jest.
Ale co ty robisz? Oddal się kroczek do tyłu. Zobacz, że królewna królewnę yy, celuje.
Ale patrz, co gość zrobił, no nie widziałeś... No, szefie, no! Zabiję mu pionka, patrz, nie pionka.
Ale... Co ty tupisz do mnie?
Widzisz?
On teraz bije królewną królewnę, ty bijesz królem F sześć i masz widły na czacie i chacie.
Jakie widły? No, że chodzi o to, że on tu zaatakuje mnie hetmanem? O to chodzi?
To to też, to to od początku. Ale kurczę ty... Co on zrobi?
Ale nie zrobi tego, bo... <laughs> Ale nie zrobi tego, kurwa! Bo broni go królowa! Co ty w ogóle gadasz? Ty nie, nie rozumiesz, że on...
Ale ty masz jakiś własny świat szachowy.